Ty i ja idziemy na lumpy! Aby te moje lumpeksowe wtorki były jak najbardziej prawdziwe, no to ten dzień nie był zbytnio dla mnie dobry. Wiecie, jak to jest, jak wstajecie z rana i nic się nie układa. Ale szczerze nie odpuściłam, wyszłam z domu i było warto.
Kłada.
Bo na zły dzień zawsze pomagają lumpy i z tym się na pewno ze mną zgodzicie, no ale dobra, też Anitka i wy, bo was tam spotkałam.
Bo
I wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak potraficie czasami poprawić mi humor i dać mi takiego kopa do działania.
I
Ale w ogóle zobaczcie, jaką bluzkę znalazłam Anitce, ale niestety była za duża.
Ania. A
Buty za małe, no nie dogodzisz, nie dogodzisz. Tą bluzkę wzięłam do mierzenia, ale jednak myślałam, że będzie bardziej oversize'owa, a w tej koszuli się zakochałam.
Ta
Bluzka, gdyby miała dłuższe rękawy, naprawdę byłaby super.
i wiecie
Co, lubię eksperymentować i mierzyć czasami takie nieoczywiste rzeczy i wam to polecam, a jeśli chodzi o ten sweter, to był boski. Anita powiedziała, że mega pasuje mi ten kolor, a ten, kurczę, gdyby on był, słuchajcie, krótszy, byłby świetny. I tak, wiem, wiem, że mówiłam, że nie lubię czarnego, ale kurczę, coś jest w tej sukience, co?
i
I ją wzięłam, ale też wzięłam tamtą białą bluzeczkę z kołnierzykiem. I to by było na tyle z lumpeksowego wtorku.
i